Zobacz, jak jedzie. Ale zapierdziela. Siema. Dzień dobry. Dzisiaj znowu rybki. Tym razem żwirownia u znajomego, na której są naprawdę bardzo ładne rybki. Metod feeder i czekamy na pierwsze rybki. Zobaczymy, co się dzisiaj zamelduje. Czy coś w ogóle się zamelduje, bo pogoda jest, powiem szczerze, jak na maj, bardzo, bardzo słaba. Ale kto nie próbuje, ten nie łowi. Zapraszam do subskrypcji i do następnego ujęcia. Hejo! Ale idzie jak zwykle w drugą stronę cisną. Ale ciska. No patrz, biorą. <laughs> Tak, to jeszcze długa zabawa.
No ja myślałem, że większy będzie. Patrz, jak szarpie.
Taki mały, bo jakby taki mały, to już plecionce to już by chyba do brzegu leży.
Nie, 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 nie będzie mały. Nie będzie mały. Ale czuję, że jak o grzbietem zaczepia żyłkę chyba. Cwany jest bardzo. Wiesz? Jak zwykle tutaj zaczynają walczyć ostro. Dobry kaban będzie. Największy chyba, co?
Nie.
Pełnołuski.
Tamten, co złapałeś, to ile miał wtedy, mówiłeś? 80?
Nie, nie, nie. Sławek złapał tego 85.
A. Nie, to ten ile? Z 60, chyba z 60 był.
No ale fajne.
No ale zawodowo, kurde, nie to, że gdzieś jakiś brzydko zacięty, bardzo ładnie.
Tak, no na metodę tak się zacinają fajnie. Widzi podbierak i dzida.
Ale ona nie jest taka jak po tej tylu kopaniach, to nie jest taka brudna.
No nie. No chodź, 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 bo już tutaj za dużo majtasz. No idzie znowu za grzbiet, zaraz przetnie żyłkę i będzie po ptakach. Tak, tak.
A, że za ten kolec.
No. Się czułem on parę razy.
To na plecionce to chyba...
To jest żyłka.
A to żyłka.
Tak, tak. Ten z Międzyrzeca to był większy, ale mniej waleczny. <laughs> Skubany.
Chodź, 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 chodź. Jest. I już teraz grzeczny w podbieraku. Ty, no kawał jest. O. Piękny.
No to taki mały. Myślę, że zmieszał. A w wodzie to jakoś tam się mniejszy sporo wydawał.
No. O.
No, haczyczki takie dość używasz.
Tak. O. Uff. Taki karpisz, no ale piękny jest, powiem ci szczerze też.
Ty, ten to taki jeszcze oryginalny, jeszcze jakby na haku nie był, że wiesz, tak jak mówiłeś, że nigdzie nic, nie ruszony jeszcze.
No. No. Ładny. Bardzo ładny. Wiesz co, prośbę mam do ciebie.
No to chyba z mojej hodowli. <laughs>
Miarkę tam jest w tym, w tej walizce. No, otworzysz? Tak, tak. Tutaj gdzieś rozłóż, jak możesz.
I 2 lata to było w tym kuferku.
O. Okej. No, spokój się. 64.
Ty, no.
64 centymetry.
Dobra.
Dobra. <laughs>
Ten to ładnie.
O, fajniutki. A to nieduża. O, o, o.
Karaś! Chyba karaś. Olo karaś! Kurde, nie mam jak podbieraka wziąć. Podasz? Patrz jaki karaś. Taki jak na żwirku.
No to jeszcze kurwa do korony, jeszcze większy dziadek. Ćwikał.
Większy ćwikał?
No.
No też nie jest mały, powiem ci.
Nie, nie. Nie, to kurde, jeszcze pół, ale co najmniej więcej jak pół.
Ua!
Ciężko się urwie ten podbierak.
Tak, tak.
Musisz sobie go zmienić. Ja pierdolę, takiego to leciutko. Nie?
No. Ale też fajniutki już.
Jak na karasia?
I kulkę zabrał. O! Taki piękny karaś.
Ale to nie widać, że on już nieraz był na haku, że taki nie jest taki idealny, nie?
No. O! Jeszcze mnie ochlapał. No. Zobacz, jaki wirsy zrobił.
Bo tam na tym płotku aż tak było?
No. Patrz, wzięła i sobie stała tam. A ten będzie jeszcze większy chyba.
Co ty gadasz?
No. Ale idzie. Zobacz.
To nie było u mnie branie.
Ale ten będzie większy, dużo większy.
Krzywo pokopane tam. Pozostawało gdzieś.
Patrz. No już w ten zestaw wszedł, widzę. Ale jak zwykle idzie w tamtą stronę. Ale ciśnie. Bo ten będzie dużo większy. Nie dam rady go wyciągać, widzisz? Zobacz, on sobie robi co chce. Co to będzie? To będzie jakiś gigant? Coś ty tu pohodował. Patrz jak wędka w pół.
Czekajcie, muszę przełożyć pod tą wędką, bo on poszedł tu pod brzeg.
To nie splątaj, ten zestaw stoi, już się nie ruszy.
Tak, tak, bo ja przesunąłem pod wędką, przełożyłem. Ale będzie duży. Co to jest? Ale ręka boli już.
Dobrze. <laughs> Będzie prywatny żwirek.
<laughs> Ty, nie wiem, to jest dużo większe. I znowu idzie w tą stronę. Chodź tutaj do brzegu.
No jeszcze tu długa droga.
O, długa droga.
I pan jeszcze...
On sobie idzie.
A to też na żyłce.
Tak, tak.
I co to za żyłka?
Jakaś dragonowka.
A gruba?
Dragon.
Jakaś taka?
No zobacz.
2,5? Co to?
0,28 bodajże.
Tylko
No to skubanie.
to jest szansa, że porwie.
Jest szansa, ale...
Na plecionkach to te ryby to jak na sznurku. Nie mają żadnych szans, nie?
Znaczy plecionka jest od tego, bo jest sztywniejsza, tak? Ale to dobra. Nie ma szans podnieść go na razie. Weź podnieść wędkę na chwilę. Ja przyłożę znowu. No o. Jedzie. <laughs>
Arki.
No, to ładny karpik.
Mówisz większy od tamtego.
Uuu, to zobacz po pracy jaki.
No to jeszcze poczekam, bo już miałem spadać.
Znowu jedzie. Bez zatrzymania.
No woda jakby martwa, nie? Tylko
No.
nie bardzo widać, że to
A może sum? Bo jakoś to dziwnie, tak powiem ci szczerze.
dlatego to chyba, ja wiem, no zdarza się chyba, nie?
Zdarza się.
Czy Karmiony to będzie pobierał.
No pokaż się chociaż.
4 sztuczki tu kiedyś wpuściłem tylko.
Zobacz, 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 zobacz.
Skręcone wzrokowie. Taki nie bardzo karpiony chyba kij. O i też na te patyki tego na tym złapałeś?
No. I też było to samo wygięcie.
Ej, a nie masz wagi, żeby go na przykład zważyć, skoro mówię.
Właśnie nie mam.
Nie chcę mi się iść do garażu, bo nawet kluczy nie znajdę. W garażu jest taka waga wędkarska.
Mam wagę, ale nie mam baterii. Ja to baterie paluszki cienkie. Nie kupiłem ostatnio. No pokaż się, co ty jesteś. Co, ściągnij tego kija, bo to będzie.
Całkiem?
Ta. Bo on znowu jedzie sobie na drugi zbiornik. Odwrócił się. Bez szans. Zobacz, sobie jedzie.
Ja nie w wędkarskich ciuchach już teraz to mi przypiździło, bo się.
A mi to już gorąco. <laughs> Kaziu, weźmiesz? Będziesz filmował. Zobacz, jak jedzie. Ale zapierdziela. Trzymaj. Zobacz. Bez szans. I zaraz ten kołek skubany pójdzie. Poszedł.
Co ty mówisz?
Spiął się. Od razu widać było.
No i koniec na dzisiaj. Także jak widzieliście, wszedł na początek fajny karpik, później ładny karaś, a na koniec branie i odjazd, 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 trochę holu, trochę prowadzenia przez jakieś parę minut i na koniec mój błąd, delikatnie przykręciłem mocniej hamulec i spina. Życie, błędy. Największe ryby schodzą przez nasze błędy. Zapraszam do subskrypcji i do następnego. Hej!